Były minister Lecha Kaczyńskiego, kandydat Platformy Obywatelskiej do Europarlamentu Michał Kamiński w Kontrwywiadzie RMF. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pan postawiłby Lechowi Kaczyńskiemu pomnik?
Tak, ja wielokrotnie się wypowiadałem za tym, że Lech Kaczyński zasługuje na pomnik. To jest prezydent, który zginął na służbie, legalnie wybrany prezydent, który z całą pewnością chciał dobrze dla Polski, miał dobre intencje. Był postacią kontrowersyjną, jak każdy polityk.
Ale pańskim zdaniem właśnie zasłużył swoją drogą życiową, jakością swojej prezydentury, czy tragiczną śmiercią, która stawia go w zupełnie innym...
Pamiętajmy, że Lech Kaczyński był również działaczem opozycji demokratycznej, był internowany, był człowiekiem, który całym swoim życiem zasłużył na to, by dzisiaj państwo polskie swojego byłego prezydenta mogło uhonorować pomnikiem. Ja nie mam z tym żadnego problemu.
A kiedy pan słyszy głosy, to nie czas, jeszcze nie teraz, może za 10, może za 20, może za 30 lat.
Z całą pewnością takiemu podejściu, które ja bym bardzo chciał, żeby towarzyszyło Lechowi Kaczyńskiemu, czyli żeby jego postać, jego ofiara, którą poniósł w służbie Polski, jednoczyła Polaków, no nie służą obrazki, które ja widzę w telewizji. Jeżeli ja widzę trumnę prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jeżeli widzę zdjęcia wraku, tego wraku, w którym zginęło 96 osób i te zdjęcia są podpisane, materiał wyborczy Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość, to ja myślę, że to strasznie utrudnia jakiekolwiek jednoczenie Polaków. Nie mówiąc już o tym, że jest rzeczą dla mnie niesłychanie smutną, że trumnę i wrak, w którym zginęli ludzie różnych religii, przekonań, partii politycznych, podpisuje się hasłem materiał wyborczy. Dla mnie jest to rzecz zupełnie niesłychana, która bardzo utrudnia traktowanie także dzisiejszej rocznicy jako coś, co powinno Polaków jednoczyć.
Ale temu jednoczeniu i zgodzie pańskim zdaniem służy wrażliwość Platformy Obywatelskiej, na przykład na kwestię budowy pomnika czy upamiętniania ofiar katastrofy?
Ale panie redaktorze, ja powiedziałem panu, ja mogę odpowiadać w tym względzie za siebie. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby pomnik Lecha Kaczyńskiego powstał, natomiast to nie Platforma przyznaje się publicznie do tego, że wykorzystuje tragedię smoleńską jako materiał wyborczy. Ja powtórzę jeszcze raz. My od paru dni oglądaliśmy w telewizji zdjęcia trumny świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, zdjęcia bólu jego brata, na pewno autentycznego, zdjęcia wraku prezydenta i te materiały podpisane były cynicznie materiał wyborczy.
No ale któż inny ma prawo do pochylania się nad trumną Lecha Kaczyńskiego niż nie partia, z której się wywodzi?
Tak, do pochylań oczywiście. Panie redaktorze, ja wiele razy mówiłem, że i PiS, i Jarosław Kaczyński osobiście ma oczywiste prawo do bólu. Ja nawet, wie pan, mówiłem, będąc w ostrym sporze z tą partią i z samym Jarosławem Kaczyńskim, że on ma prawo, że możemy mu jakby więcej wybaczać w tym względzie, bo poniósł straszną tragedię, ale nie możemy wybaczyć nikomu używania wraku prezydenckiego samolotu jako gadżetu wyborczego i jeszcze cynicznemu mówieniu Polakom, tak, to są wybory, to jest kampania wyborcza. My tym wrakiem gramy, żeby zdobyć wasze głosy. To jest haniebne.
Paweł Kowal apeluje do ludzi z otoczenia Lecha Kaczyńskiego, między innymi do pana, właśnie o budowę pomnika. Mówi, że to byłby sposób na zasypywanie podziałów.
Wie pan, ja powiem panu bardzo szczerze, dziś mamy kampanię wyborczą, a ja nie śmiałbym używać faktu, że współpracowałem z Lechem Kaczyńskim, który z całą pewnością dzisiaj nie podzielałby moich wyborów politycznych i nie mam co do tego złudzeń, nie będę śmiał mówić o Lechu Kaczyńskim w czasie kampanii wyborczej, kiedy wiadomo, że ja i Paweł Kowal ubiegamy się o głosy.
Byłby? Czyli uważa pan, że to jest inicjatywa czysto wyborcza?
Powiedziałem to, co powiedziałem. Nie będę używał sprawy. Odpowiadam na pana pytanie, czy opowiadam się za pomnikiem? Tak, opowiadam się. Opowiadałem się wtedy, kiedy myślałem, że w ogóle już nie będę kandydował nigdzie, że wychodzę z polityki. Uważałem, że ten pomnik powinien stanąć, tak uważam, ale nigdy nie będę używał świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego do kampanii wyborczych, bo nie mam do tego prawa. Ja odszedłem z ugrupowania politycznego, któremu było najbliższe i dzisiaj jestem z tym ugrupowaniem w ostrym sporze.
A rozglądając się po polskiej scenie politycznej, myśli pan sobie i wspominając czasy, kiedy był pan z dzisiejszymi antagonistami politycznymi po jednej stronie, co się z nami wszystkimi stało, co się stało z naszą polityczną klasą?
Wie pan, no jak ja widzę zdjęcia, które już mówiłem wielokrotnie, które są używane jako materiał wyborczy, no to ja zastanawiam się, dokąd doszliśmy, jakie są granice cynizmu, jakie są granice wykorzystywania tragedii do celów politycznych, ale także mam tę świadomość, że w Polsce jest za dużo nienawiści w polityce. Dla mnie tą refleksją, która mnie bardzo zmieniła po 10 kwietnia, było to, że tak naprawdę prawdziwą przyczyną katastrofy smoleńskiej, taką praprzyczyną, nie kryminalną, tak, to jest ta wojna polsko-polska, to jest ta wzajemna nienawiść, to jest to, że na różnych płaszczyznach doszliśmy już, bardzo często bliscy sobie ludzie doszli tak daleko, że nie są w stanie sobie podać ręki. Wie pan, myśmy 5 kwietnia, to jest niezauważana sprawa, przeszli rocznicę podpisania umów Okrągłego Stołu. W tę sobotę była rocznica 25. Przecież wtedy Polaków dzieliło znacznie więcej. Wtedy po jednej stronie Okrągłego Stołu stali ci, co wsadzali do więzień, a po drugiej ci, którzy byli do tych więzień wsadzani.
Kaci i ofiary.
I wtedy ci wszyscy ludzie byli razem przy okrągłym stole. Niech pan spojrzy na listę wybranych okrągłostołowych senatorów. Tam obaj bracia Kaczyńscy są i jest dzisiejszy członek ruchu Palikota Andrzej Celiński. Wtedy ci ludzie byli po jednej stronie. I zastanawiam się, że ten duch, a ten duch porozumienia ponad dużo głębszymi, podkreślam, podziałami otworzył nam drogę do wolności.
No
Bo to okrągły stół dał nam drogę do wolności, niepodległości, demokracji, tego jednak postępu, który dzisiaj w Polsce mamy. I bardzo ubolewam nad tym, że w Polsce dzisiaj tej gotowości nie ma, bo jeżeli lider opozycji nie uczestniczy w Radach Bezpieczeństwa Narodowego, tak, to to jest coś, co jest moim zdaniem no rzeczą niedopuszczalną.
ale pan mówi o cynizmie, i zauważa go pan tylko po jednej stronie?
Nie wie pan, oczywiście, ja powiem panu bardzo szczerze, ja także widzę błędy i fakt, to co ja mówiłem ileś lat temu, też otwarcie o tym mówię, że to był błąd. Ja także widzę swoją winę w tym wszystkim, w tej wojnie polsko-polskiej.
Bo pytanie jest takie, czy pan dzisiaj widzi tak, że po jednej stronie jest cynizm i gra, a po drugiej czystość intencji i bezgrzeszność?
Z tym, że ten 2010 rok mnie zmienił. No wie pan, jednak takiego cynizmu jak wykorzystywanie obrazków tragedii smoleńskiej i podpisywanie ich materiał wyborczy, no to w żadnej partii poza PiS-em niestety nie spotkałem.
A cynizmem?
Ale co nie, wie pan, oczywiście, że partie polityczne są pełne grzeszników, bo wszyscy jesteśmy grzesznikami.
Ja jestem daleki od tego, żeby mówić, że całe zło w Polsce odpowiada PiS. Oczywiście, że nie. Tego zła jest dużo na różnych obszarach.
A potrafi pan krytycznie spojrzeć na zachowania i aktywność pańskich dzisiejszych sojuszników przed katastrofą i po katastrofie?
Ale proszę pana, tylko że dzisiaj ta rozmowa jest strasznie utrudniona, nie z powodu Platformy Obywatelskiej, która do tej rozmowy jest gotowa. I ja nie widzę cynizmu po stronie Platformy w tej sprawie, nawet jeżeli ileś tam błędów zostało popełnionych, bo oczywiście, że zostały, tylko ja widzę cynizm niestety po drugiej stronie. Do rozmowy potrzeba dwojga partnerów. Dzisiaj w Polsce jest jedna partia polityczna, która wszystkie inne odrzuca i mówi, że one nie są dla nas partnerami. I ja nad tym ubolewam. I podkreślam, dzisiaj mamy dzień, który powinien być dniem refleksji, a nie dniem robienia kampanii wyborczej i jeszcze cynicznym przyznawaniem się do tego, że to kampania, bo
A uważa pan, że po katastrofie rządzący popełnili błędy?
panie redaktorze, to ja nie jestem dzisiaj od tego, żeby tę katastrofę wykorzystywać do jakiejś walki politycznej, do kłótni.
Nie, ale to raczej do uderzenia się w dzisiejsze swoje piersi.
Ale wie pan, ja chcę panu też powiedzieć, że przecież katastrofa smoleńska to była katastrofa, której nikt się nie spodziewał. Żaden rząd w Polsce nigdy nie stanął wobec takiej tragedii i takiego wyzwania. I w związku z czym tutaj stawianie ocen, no trzeba też bardzo ostrożnie je stawiać, dlatego że to była wyjątkowa sytuacja.
Czy Jarosław Kaczyński...
Ja nie mam złudzeń co do tego, panie redaktorze, że to była tragedia dla każdego. To była tragedia dla Donalda Tuska, to była tragedia, który tam stracił przyjaciół. To była oczywiście największa tragedia dla Jarosława Kaczyńskiego, ale to była tragedia dla wszystkich, także dla mnie, bo ja tam straciłem wielu przyjaciół.
Czy pan uważa, że Jarosław Kaczyński naprawdę wierzy w zamach smoleński?
Nie mam pojęcia i to proszę o to pytać Jarosława Kaczyńskiego.
A rozmawialiście kiedyś o tym?
Nigdy mi nie powiedział, że wierzy w zamach w tych czasach, kiedy z nim współpracowałem.
A mówił, że nie wierzy?
Wie pan, nie rozmawiałem o tym, no mnie się sprawa, teoria zamachu mi się zawsze wydawała dość absurdalna, no.
A Jarosławowi Kaczyńskiemu?
Ale tego nie wiem, błagam, proszę o to pytać Jarosława Kaczyńskiego. I proszę go spytać, jak pan będzie miał okazję, dlaczego on pozwolił na to, by trumnę jego brata, by wrak samolotu, w którym zginął jego brat, podpisywano materiał wyborczy, bo to jest coś absolutnie niedopuszczalnego.
Michał Kamiński, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.